W dzisiejszym odcinku kręcę vloga i będę Wam pokazywał pokój hotelowy, bo jestem właśnie na wakacjach i jestem w fajnym hotelu, który jest epicki. Ma basen, siłownię, spa, symulator auta i jeszcze do tego ma symulator minigolfa, więc jest świetnie. Pokażę Wam pokój. Sami zobaczcie. Dobra, jestem w pokoju. Jest wielki zachwyt. Jest fajnie i świetnie jest. Tak naprawdę jestem w miejscowości Mielno i jutro powstanie vlog z plaży, jak będzie pogoda. Bo na razie jest brzydka pogoda i cały czas pada deszcz. Więc naprawdę jest słabo. Dobra. Kręcimy vloga. Dobra, to teraz pokażę Wam sypialnię. Robi wrażenie? No robi. Teraz pokażę Wam łazienkę. Zobaczcie. To jest K. Z całym wyposażeniem. Cudeńko normalnie. Siemanko. Dobra, no to widzimy się w part 2. Jutro Wam pokażę plażę. Może dzisiaj wpadnie jeszcze jakiś short na kanał, ale wątpię. Subskrybujcie, dawajcie łapki. Narka!